Szanowni Państwo, e, witamy ponownie po dłuższej przerwie. E, no i od razu przejdziemy sobie e, do kolejnego panelu, e, czyli antropologicznych doświadczeń śmierci. E, ten panel e, otwiera pan Kacper Wiecha z Uniwersytetu Jagiellońskiego. E, wykład zatytułowany Archetypy mitologiczne w kosmogonii uniwersum serii Dark Souls. Prosimy.
Więc tak, moje wystąpienie dotyczy przede wszystkim tego, w jaki sposób, powiedzmy, mniej lub bardziej powszechne motywy mitologiczne zostały w jakiś sposób odwzorowane w samym uniwersum Dark Souls. Na starcie jeszcze zaznaczę, że archetypy w tytule, w tytule to nie, nie używam słowa archetypów w, w znaczeniu jungowskim, chociaż no, do Junga będzie momentami trochę niedaleko. I ja na samym starcie pozwolę sobie y, puścić krótki prolog, który sam, w którym sama gra przedstawia kosmogonię, bo obawiam się, że to znacząco, powiedzmy, y, ułatwi zrozumienie, powiedzmy, kolejnych części. Może tak zadziała.
In the age of ancients, the world was unformed, shrouded by fog. A land of grey crags, arch trees, and everlasting dragons. But then there was fire, and with fire came disparity. Heat and cold, life and death, and of course, light and dark. Then from the dark they came and found the souls of lords within the flame. Nito, the first of the dead, the witch of Izalith and her daughters of chaos. Gwyn, the lord of sunlight, and his faithful knights, and the furtive pygmy, so easily forgotten.
With the strength of lords, they challenged the dragons. Gwyn's mighty bolts peeled apart their stone scales. The witches weaved great firestorms. Nito unleashed a miasma of death and disease. And Seath the Scaleless betrayed his own, and the dragons were no more. Thus began the Age of Fire. But soon the flames will fade, and only dark will remain. Even now there are only embers, and man sees not light, but only endless nights. And amongst the living are seen carriers of the accursed dark side. In the
Więc czego przede wszystkim dowiadujemy się o stworzeniu świata powiedzmy z tego prologu? Więc sprawa wygląda mniej więcej tak, że de facto świat pierwotnie będąc w takiej dość mocno nieuformowanej formie, która tu zostaje określona jak powiedzmy epoka starożytnych wie- albo wiecznych smoków, de facto wyłania się właściwy świat przez proces tego, że pojawia się pewna siła, która tu jest nazwana ogniem i ona różnicuje świat na pewne binarne pary przeciwieństw. I na tym się trzeba już zatrzymać, bo to jest już bardzo motyw, który no, jest bardzo powszechny w wszelakich mitologiach. Mamy tu więc powiedzmy do czynienia z tą epoką smoków, która charakteryzuje się no po pierwsze tym, że jest niesamowicie szarobura. Jest ogólnie panuje tam taka senność, nic się tam nie dzieje. Jest też powiedziane, że w zasadzie w obrębie tego świata smoków życie jeszcze nie istnieje. Ono się tu pojawia dopiero później. No więc same te smoki bardziej są, powiedzmy, bardziej przypominają pewne ruszające się pomniki niż prawdziwe istoty żywe. Więc pierwotnie ten świat ma powiedzmy taką formę jakiejś takiej jednolitej, zastanej struktury, w obrębie której w zasadzie nic się nie dzieje.
I to zmienia się wraz z pojawieniem właśnie ognia, który pozwoli ten świat y, zróżnicować. No i to, ten powiedzmy motyw tego, że świat musi się wyłonić przez powiedzmy jakieś zróżnicowanie, no on jest y, powszechny w wszelakich mitologiach świata. Czy my weźmiemy to y, taoizm, czy weźmiemy religię Azteków, czy weźmiemy Biblię hebrajską, bo, znaczy, bo jak było nawet y, wspominane na poprzednim wystąpieniu, tak naprawdę w Biblii Bóg nie tworzy nieba i ziemi, tylko od siebie odseparowuje, to wszędzie będziemy mieć tam ten sam motyw, że świat niejako, żeby faktycznie żył, w jego obrębie musi pojawić się pewien dynamizm, który po pierwsze wymaga tego, żeby, żeby, żeby powstały te pary binarnych przeciwieństw, żeby, żeby powstała pewna polaryzacja na tym polu. I w przypadku, powiedzmy, większości mitologii zazwyczaj będziemy mieć taki przykład, że albo bóstwo postanawia coś od siebie oddzielić, albo mamy dwa pary, dwóch bogów, którzy są sklejeni i się rozrywają. No w przypadku Dark Souls my wiemy, że tylko po prostu pojawia się nagle płomień. I to należy moim zdaniem porównać z mitologią skandynawską, z którą twórcy Dark Souls, no wiemy, że z pewnością czerpali. No tam też powiedzmy Ymir się po prostu pojawia, to jakby nie jest jakoś bardziej wytłumaczone, po prostu się przeciwne siły się spotykają. Ale co jest jeszcze bardzo istotne w tym, w tym stworzeniu świata, co jest mniej widoczne, to jest to, że świat de facto rodzi się nie z samego tego zróżnicowania, ale z tego, że pomiędzy tymi opozycyjnymi przeciwieństwami dochodzi do pewnej, może harmonia to jest złe słowo, ale do pewnej gry między nimi. To znaczy, no to, to, o tym jeszcze będę później. W każdym razie to jest, jest powiedziane, że władcy co, co prawda zyskali siłę w ogniu, która pozwoliła im ostatecznie doprowadzić kosmogonię do końca i wybić smoki, ale pierwotnie wyszli w mroku. Ich natura więc jest w pewien sposób ogólnie dwojaka. To będzie istotne, bo samej postaci władców one potem absolutnie będą się odcinać od mroku i będą absolutnie reprezentować epokę światła. Zresztą jeszcze do tego zaraz wrócę. Ale smoki, powiedzmy, umierają yy, i nastaje wtedy w świecie, powiedzmy, kosmogonia przez duże K. To znaczy nastaje ta nazwana w prologu epoka ognia, która jest, no jest już, świat de facto właściwy już się wyłonił, ale no już jesteśmy poinformowani, że no, co prawda świat się wyłonił, ale nieubłaganie ma ten pierwszy płomień, który powiedzmy podtrzymuje ten świat, no on nieustan- nieubłaganie wygaśnie i razem z tym epoka ognia się skończy. I z tego względu trzeba się przyjrzeć moim zdaniem najważniejszej postaci, która występuje w tym prologu i w ogóle chyba w całej, w całym świecie Dark Souls, no to jest postać absolutnie najważniejsza. No to jest Lord Gwyn, który no jest najmocniej związany z epoką yy, ognia. I z tego względu, że jak wspomniałem, my wiemy, że No, twórcy Dark Souls czerpali z wszelkich mitologii i religii świata, ale chyba najmocniej z mitologii skandynawskiej, to postać Gwyna najlepiej moim zdaniem jest porównać z Odynem. Bo Gwyn, uwaga, jest w takiej sytuacji, że on no jest powiedzmy królem de facto świata, rządzi sobie i zdaje sobie sprawę, że jego epoka nieubłaganie zbliża się do końca i to będzie jego koniec. No de facto to jest koniec całego świata, który stworzył. No i w zasadzie no, no widzimy, że Odyn jest w bardzo analogicznej sytuacji. To znaczy on wie, że no nieubłaganie nadciągnie w końcu Ragnarok, no i to, że on umrze, ale de facto cały świat się skończy. Eee, I co robi Odyn w tej sytuacji? No wiadomo jest, że Odyn zdobywa wszelką możliwą wiedzę, yy, zbiera wojów do Walhalli, zrobi tam wszelkie, na przykład zamyka te wilki, które mają żaden zacząć Ragnarok i tak dalej. No generalnie Odyn się przygotowuje jak najlepiej do tego. No i teraz można zadać takie trochę naiwne pytanie, czemu Odyn to robi. No bo takie dla nas oczywiste wydaje się to, że on to robi dlatego, że no chce w jakiś sposób przetrwać ten Ragnarok i oszukać przeznaczenie. To jest jedna z możliwych opcji patrzenia na to. Yy, można też na to spojrzeć inaczej, że Odyn chce niejako yy, dobrze odegrać rolę, jak, jak, jaką przypisało mu przeznaczenie. Czyli tak się dobrze przygotowuje, że po prostu dobrze, powiedzmy, no, no przeżyć swoją śmierć. Yy, to jest w zasadzie pewien problem, który, z czym mamy do czynienia w przypadku Odyna, no bo jak się spojrzy na rdzenną kulturę wikingów, to tam takie podejście, że śmierć należy przyjąć z godnością i dobrze, dobrze ją, powiedzmy, no, dobrze umrzeć, no to to było dość powszechne przyzwyczajenie, więc w przypadku Odyna nie mamy takiej pewności, ale kończąc już tą dygresję, mamy absolutnie pewne to, że Gwyn absolutnie nie godzi się na to, żeby yy, zaakceptować swoją rolę. I tutaj już pojawia się problem tego, co robi Gwyn. W takim razie Gwyn y, postanawia poprosić wiedźmę z Izalith o to, żeby zamiast tego płomienia, który gaśnie, stworzyła jakiś nowy płomień. W tym wypadku to, to wiedźma no, próbuje stworzyć płomień, tworzy de facto płomień chaosu. No, kończy się to absolutną katastrofą, bo ten całe miasto Izalith zostaje spalone, y, pojawia się hordy demonów, y, które w zasadzie szturmują na świat Gwyna. I on jakoś, no, udaje się jakoś je odegnać, ale z wielkim trudem. Mniej więcej w tym samym czasie w mieście Olacie do, z pewnych względów wychodzi do wybuchu fali otchłani. I powiedzmy, czemu ja powiedzmy ciągnę tą przydługą dygresję o tym, co się teraz wydarzyło? Ponieważ w zasadzie mamy tutaj pewne powtórzenie tych motywów y, kosmogonicznych. Y, należy bo to, na to bowiem patrzeć tak. Tak jak y, płomień chaosu jest wypaczoną formą tego pierwotnego ognia, który się pojawił, tak ta otchłań, który niszczy świat, jest wypaczoną formą Pół, yy, mroku. Mamy więc taką, taką sytuację, że te dwa pierwiastki z gry, pomiędzy których świat się wyłonił, wraz z tym jak świat się zbliża do końca, albo inaczej mówiąc, chce się mm, naruszyć naturę i go przedłużyć, to te pierwiastki przestają już tworzyć świat. To też jest motyw bardzo powszechny w mitologiach i on się wydaje, powiedzmy, taki dość trochę nieintuicyjny. No na pewno to należy na to patrzeć tak, że te dwa pierwiastki, powiedzmy, odbijają między sobą piłkę, której, powiedzmy, nie mogą przytrzymać, bo, bo ją wtedy na przykład spalą. No i należy myśleć, że tym, tym piłką jest cały świat. Więc no, to jest w zasadzie pewnego rodzaju dialektyka, bym tak to ujął. Eee, to tego typu myślenie zresztą chyba najlepiej przebiło się u takiego protestanckiego mistyka Jakuba Böhme. Tam chyba ten system jest najbardziej roz, roz, rozpracowany. Ale teraz już przechodząc dalej, co w takim razie Gwyn postanawia zrobić z tym stanem, bo bynajmniej się nie poddaje. No i Gwyn postanawia, że skoro ogień gaśnie, no to on postanawia spalić samego siebie, żeby udało mu się jakoś przedłużyć yy, jego yy, no, bytność ognia. No ale tu się pojawia problem, no bo skoro go trzeba przedłużyć, to okazuje się, że trzeba to robić cały czas. No i tu dochodzimy do najważniejszego wydarzenia w Dark Souls, czyli i w ogóle powiedzmy to, tego, co zdeterminowało całą grę, czyli do tego, do klątwy jednoczenia ognia. Bowiem cały czas musi pojawiać się jakiś śmiałek, który na nowo rozpala ten ogień i robi to, co jakiś czas coś się pojawia i to robi. No i dochodzimy tu do sytuacji, w której niezależnie od tego, czy założymy, że idea świata Dark Souls była taka, że potem jak ten ogień wygaśnie, to znowu wróci do tej epoki starożytnych smoków i to będzie taka cykle wiecznego powrotu. Czy założymy, że to był czas liniowy i powinna być jakaś nowa epoka, co też można tak interpretować, to świat utknął w permanentnej epoce ognia, więc niejako on cały czas trwa epoka ognia, ale w dodatku ona zyskuje pewną dziwną cykliczność, ponieważ cały czas ogień przegasa i jest rozpalany, przegasa i jest rozpalany i tak nieskończoność, w tym dodatku, że jako świat nie ma czasu się zregenerować, to on się absolutnie degraduje, co zresztą no, prowadzi do absolutnej masy cierpień, którą widać w świecie Dark Souls. Yy, I generalnie w dodatku gorsze jest to, że Gwyn tym swoim pierwszym zjednoczeniem ognia, bo tak się określa ten akt jego samospalenia, niejako przeklął cały świat i wszystkie jego istoty, w szczególności ludzi. To się objawiło w taki sposób, że no w zasadzie nie dość, że ludzie nie są w stanie umrzeć, kiedy gdy ogień przygasa, bo musi znaleźć się ktoś z nich, kto go rozpali, to w zasadzie w dodatku dochodzi do takiej sytuacji, że nawet nie, niektórzy, że dusze ludzkie, które normalnie umarły, w ramach tego cyklu cały czas są reinkarnowane. I nawet, nawet niektóre miejsca cały czas się pojawiają. No, widzimy, że mamy tutaj ewidentnie, powiedzmy, cykl nieustannego cierpienia życia i śmierci, no blisko do tego, powiedzmy, bardzo do buddyjskiej samsary. Ja osobiście uważam, że bardziej niż te motywy buddyjskie, tutaj w Dark Souls nam przebił pewien motyw gnostycki. Bowiem Trzeba to, to patrzeć tak. Gnostycyzm możemy najkrócej określić tak, że to był pewien, powiedzmy, ruch, który narodził się, powiedzmy, w pierwszych, powiedzmy, wiekach naszej ery, który postulował po pierwsze co, że świat materialny powstał w wyniku kosmicznej katastrofy i jest skrajnie zły. Oraz to, żeby się jakoś z niego wyzwolić, wymagana jest jakaś zbawca wiedza o czym, po pierwsze, jak, jak świat został zrodzony, o jego naturze i o tym y, przede wszystkim, kim, kim, kim ja jestem, skąd ja, skąd ja pochodzę, jaka jest moja natura. W przypadku Dark Souls no to widzimy, że absolutnie ten pierwszy akt zjednoczenia ognia, którego dokonał Gwyn, yy, no jest absolutnie aktem takim, yy, no tej kosmicznej katastrofy, patrząc na jego skutki, zwłaszcza że Gwyn jest bardzo postacią demiurgiczną, jeśli o to chodzi. To, to z różnych względów to się wynika też z tym, że on sam stworzył ten mroczny znak, który zamknął ludzkość. Ale yy, i ta niewiedza Gwyna mogłaby się obrazować w ten sposób, że on w pewien sposób nie akceptuje swojej mrocznej natury i postanawia mimo to się zbuntować i rozpalić ten ogień. Natomiast w przypadku całej ludzkości, która jest dotkliwie nastawiona tą klątwą, to sytuacja wygląda już y, trochę inaczej, ponieważ w stworzeniu świata Dark Souls mamy ten mo- motyw, który nie jest podany w prologu, że pierwotnie ten mały karzeł, który jest wspomniany y, w samym prologu, no on podzielił mroczną duszę na, między wszystkich ludzi. No oznacza to mniej więcej tyle, że w każdym człowieku znajduje się jakaś mała cząstka duchowa, która jest częścią jakiejś większej kosmicznej jaźni. To skądinąd jest motyw też bardzo gnostycki, ale co jest jeszcze bardziej istotne, w świecie Dark Souls w zasadzie no, ludzie absolutnie nie zdają sobie sprawy z tego w zasadzie, skąd oni pochodzą. Oni, no, przez to, przez pewną w ogóle propagandę religijną są w zasadzie wierzą w to, że oni cały czas powinni powstrzymywać ten stan jednoczenia ognia, no i dzięki tego go wydłużyć i służyć ogom. Więc mamy tu więc znowu pewien motyw gnostycki, który też jest bardzo charakterystyczny, że no, bo ludzie są z braku wiedzy zmuszeni do służenia pewnym, no powiedzmy, bosom kosmicznym, pewnym powiedzmy demiurgom. Yy, I powiedzmy, na tym już powiedzmy skończę swoją prezentację. Yy, no, ja tutaj zarysowałem absolutne podstawy, takie powiedzmy, no, tylko liźnięcie tematu, bo motywów religijnych i mitologicznych Dark Souls jest masa i zwłaszcza to, że jeszcze samego tego gnostycyzmu to lekko tylko dotknąłem. Jeszcze zaznaczę, że bardzo innymi znaczącymi motywów odnośnie gnostycyzmu w Dark Souls to jest to, że to jest zwłaszcza motyw tego, tego bladego smoka, który się pojawił, zdrada smoków. To jest niesamowicie istotne, patrząc na pewne tradycje gnostyckie, jak został świat stworzony, oraz jeszcze motyw tego, do pewnych postaci, które też przyjmują bardzo demiurgiczne funkcje. Ale no, ja już na tym skończę swoją prezentację, no i dziękuję. Czy są jakieś pytania?
Dziękujemy bardzo za ten wykład, więc zapytam na początku, czy są jakieś pytania z sali?
Tak.
To proszę, tutaj pana.
E, Ja miałbym pytanie, czy, bo mówiłeś o Odynie, a czy patrzysz też na Gwyna jako postać bardziej prometejską?
Ale on zniewala ludzkość absolutnie.
No, ale czy patrzysz jako nieudanego Prometeusza?
No ale on, on...
Znaczy, jak odczytujesz intencje Gwyna?
Ale nie, nie, czekaj, nie. On, on wycisnął klątwę na wszystkich ludziach, ten znak ten, po to, żeby oni nie, nieskończenie rozpalili ogień. I poza tym jest wspomniane, że po epoce Gwyna nastała nadejść epoka człowieka, więc on absolutnie nie, on robi wszystko, co najgorsze dla ludzi. On nie jest absolutnie prometejski, wręcz przeciwnie, on jest demiurgiem, który związuje ich w nieustanny cykl życia i śmierci. To, to nie, nie, to, to prędzej ten karzeł jest postacią prometejską, o wiele bardziej.
Dziękuję. Czy ktoś może jeszcze?
Znaczy, zaintrygowało mnie rozwinięcie tego wątku, dlaczego karzeł byłby prometejski tutaj. Też.
No bo on, bo on znalazł naj, naj, najpotężniejszą duszę, czyli tą mroczną duszę.
Mhm.
I w tym wypadku nie postanowił sam zostać lordem, tylko ją podzielił między ludzi. Więc o wiele bardziej on jest w jakiś do, sposób dobrotliwy niż no sam Gwyn.
Mhm. Dziękuję.
Dobrze, to w takim razie dziękujemy bardzo, ponieważ goni nas czas, a tymczasem przejdziemy do kolejnego wykładu pana Krzysztofa.
Mhm.